Mamy bardzo niskie spożycie warzyw i owoców w naszej populacji. Ono nie przekracza 60% dziennego zapotrzebowania. To jest obliczane według Światowej Organizacji Zdrowia na 400 gramów dziennie. Spożywamy znacznie mniej. Jedynym narodem w Europie, który spożywa 400 i więcej, są Włosi, którzy mają znacznie lepszy stan zdrowia. Na niedobory wpływają także leki i stosowanie niektórych leków ma dramatyczny wpływ na obniżenie przyswajania witaminy B9 i B12. No i jest to teraz bardzo modne dysbioza, która powoduje, że mamy stan zapalny w naszych jelitach i to hamuje także przyswajanie witaminy B9 i B12, która zachodzi na poziomie jelitowym. No i jeszcze jeden bardzo ważne, palenie tytoniu. Kobieta ma zamiar zajść w ciążę, powinna używać kwasu foliowego, no albo całkowicie zmienić swoją dietę. Proszę Państwa, no i ten kwas foliowy powinien być podawany przez okres nie pierwszego trymestru, ale przez cały okres ciąży i później jeszcze podczas okresu karmienia. To samo jest, proszę Państwa, jeśli chodzi o mężczyzn. I bardzo ważny element, proszę Państwa, który niestety nie jest uwzględniany przez ginekologów, położników. Ja kiedyś rozmawiałem na ten temat wielokrotnie zresztą z profesorem Dębskim, wtedy, kiedy żył. No i wypominałem mu, że lekarze ginekolodzy, położnicy, proszę Państwa, wypisują recepty na hormonalną antykoncepcję, nie biorąc pod uwagę jego wpływu na sytuację prozakrzepową, no i na fakt, że estrogeny podane w różnej formie, także w okresie postmenopauzalnym, przedmenopauzalnym, przepraszam, mają wpływ poważny na obniżenie niedoboru i stworzenie niedoborów witaminy B9, B12.